Praca z osobami bezdomnymi to nie tylko misja, ale też profesja. Szanująca się każda profesja ma system doskonalenia zawodowego. W tej sferze nie ma tego systemu i projekt jeszcze nie rozwiązał tego problemu, jak ludzie, którzy pracują z tymi osobami, mogą się doskonalić, zdobywać specjalizacje i też awansować. Wiąże się to z tym, że do tej pory praca w tym środowisku była związana z działalnością charytatywną i właściwie zostawiona wyłącznie organizacjom pozarządowym. A organizacje pozarządowe są biedne, nie dysponują środkami na finansowanie czy studiów podyplomowych, czy specjalnych warsztatów, czy też specjalizacji. Gdybyśmy porównali pracownika socjalnego na przykład z lekarzem, jeden i drugi musi ukończyć studia wyższe, ale lekarz musi odbyć specjalizację, staż, który jest finansowany przez system państwa. Pracownik socjalny, a jest to zawód wysokiego zaufania publicznego, nie ma takiej możliwości odbycia stażu. Czyli młody na ogół człowiek wchodzi od razu w taki alembik różnych skomplikowanych spraw zawodowych, że nie może sobie dobrze z tym poradzić. Nie ma takiej możliwości. No i tu wydaje się, że na następne lata rodzi się pomysł na program, czyli na stworzenie systemu nieustannego superwizjowania tej pracy i wspierania pracowników socjalnych i różnych innych specjalistów i też finansowania szkoleń, ale permanentnych szkoleń.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.